Wysoki Sądzie, ja na początek może odniosę się do tego, co powiedział pan prokurator, bo pan prokurator zarzucił mi, że moją intencją było znieważenie wszystkich Żydów. Ja między innymi z tego powodu wnioskowałem o przywrócenie moich profili i o dostarczenie ich w formie autoryzowanej przez operatora kompletnie, ponieważ tutaj prokurator, gdyby się zapoznał z całością mojej publicystyki, to by wiedział, że ja o bardzo wielu osobach tej narodowości wypowiadałem się pozytywnie. Tutaj z pamięci podam kilka przykładów. Profesor Norman Finkelstein, rabin Itzhak Kaduri, Ilan Pappé, tam więcej, więcej osób nie pamiętam w tej chwili, ale takich przykładów było wiele, gdzie wskazywałem, że pomimo, że są to osoby należące powiedzmy do, do narodu, z którym my jesteśmy jako Polacy bardzo często skonfliktowani, to ja, mi to nie przeszkadza oceniać te osoby akurat pozytywnie. Także przedmiotem mojej krytyki raczej jest dosyć powszechna postawa tej diaspory, wroga wobec naszego państwa, naszego narodu. Teraz pan, pan prokurator powiedział, że jeżeli ktoś dokonywał modyfikacji moich wpisów, to ja powinienem to zauważyć. Ja nie wiem, czy ktoś normalny scrolluje swoją, swoje wpisy wstecz i sprawdza, czy one nie były zmodyfikowane. Ja w każdym razie nigdy czegoś takiego nie robiłem. Raczej nie przeglądam czegoś, co wcześniej pisałem i nie sprawdzam, czy ktoś tego nie modyfikował. Tu jeszcze pan prokurator powiedział, że w sprawie zawiadomienia, odniósł się do zawiadomienia dotyczącego, dotyczącego, już nie pamiętam, aha, znieważania osób ze względu na przynależność do Kościoła katolickiego. Ale pan prokurator nie odniósł się do drugiego zawiadomienia, które dotyczyło pochwalania ludobójstwa palestyńskiej ludności przez państwo żydowskie, przez Żydów, przez rabina Szychowskiego w Polsce. Tutaj pan prokurator powiedział, że, nie, że prokuraturze nic nie wiadomo o zbrodniach popełnianych przez Izrael. To zgaduję, że prokuratura jest chyba jedynym miejscem na świecie, gdzie nie słyszano o tym, że za premierem Benjaminem Netanyahu Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości wydał list gończy i chyba za jego ministrem. A teraz, jeżeli można, to pozwolę sobie przeczytać, no tak z pamięci to tego chyba nie ogarnę wszystkiego. Jestem osobą, która nigdy nie miała konfliktów z prawem i od ponad trzydziestu lat angażuję się w działalność patriotyczną. Moja aktywność na tym polu sprowadza się głównie do publicystyki i uczestnictwa w imprezach patriotycznych. Przedmiotem moich zainteresowań politycznych były głównie kwestie dotyczące ekonomii i planowania przestrzennego.
Jednakże w roku dwa tysiące siedemnastym lobby żydowskie przeforsowało w Kongresie U S A ustawę S cztery cztery siedem, która obligowała administrację Stanów Zjednoczonych do wspierania bezprawnych roszczeń żydowskich dotyczących mienia bezspadkowego pozostałego po obywatelach polskich zamordowanych przez Niemców w okresie drugiej wojny światowej. Wkrótce potem, jako element presji na nasz kraj, organizacje żydowskie rozpoczęły brutalną kampanię, w ramach której Polacy byli w obrzydliwy sposób pomawiani o zbrodnie nazistowskie. Na całym świecie żydowscy dziennikarze uporczywie propagowali frazę „polskie obozy śmierci”, a żydowscy publicyści i politycy cynicznie zakłamywali historię, przypisując nam współudział w Holokauście. W działaniach tych y, uczestniczyła również ambasada Stanów Zjednoczonych w Warszawie. Postanowiłem wówczas aktywnie odpierać te bezprawne ataki, co w moim, w moim przekonaniu co w moim przekonaniu stanowi nie tylko moralny, ale również prawny obowiązek każdego Polaka wynikający z artykułu osiemdziesiątego drugiego i osiemdziesiątego piątego Konstytucji R P. W ramach swojej działalności ujawniłem i nagłośniłem w zagranicznych serwisach informacyjnych szereg materiałów, szereg materiałów niezwykle kompromitujących dla administracji U S A i dla diaspory żydowskiej. Na przykład w odpowiedzi na aroganckie wpisy ambasador Mosbacher opublikowałem archiwalne nagranie z Kongresu Amerykańskiej Partii Nazistowskiej, który odbywał się w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w Madison Square Garden w Nowym Jorku, a pod atakującymi Polskę wpisami wielu polityków i dziennikarzy żydowskich zamieściłem archiwalne nagrania z getta w Łodzi, na których zarejestrowano, jak policja żydowska brutalnie pędzi tłumy żydowskich dzieci i starców na transport do Auschwitz. Ujawniłem także pochodzące z izraelskich archiwów materiały dotyczące operacji Nakam, w ramach której grupa żydowskich terrorystów planowała zamordować kilka milionów osób, zatruwając wodę w sieciach wodociągowych europejskich miast. Podobnych materiałów ujawniłem i nagłośniłem setki, a może nawet tysiące. Wywołało to wściekłość środowisk stojących za agresją na Polskę i wkrótce stałem się obiektem ataku organizacji Gawła, której powstanie sfinansowała ambasada U S A, a działalność finansowana była ze środków żydowskiego oligarchy George'a Sorosa. Organizacja ta w sposób wyjątkowo podły atakuje w Polsce blisko pół tysiąca osób rocznie i są to niemal wyłącznie osoby, które bronią polskiego interesu narodowego przed bezprawnymi atakami środowisk żydowskich.
Sprawą szczególnie haniebną jest fakt, że w proceder ten zaangażowany jest, zaangażowane jest szefostwo prokuratury i obecny minister sprawiedliwości, który przestępcę Gawła i jego wspólnika Konrada Dulkowskiego zapraszał do zespołu wydającego polecenia i wytyczne podległym prokuratorom i policji. Owocem pracy tego gremium była między innymi, było między innymi opracowanie wytycznych odnośnie kwalifikowania określonych treści jako wypełniające znamiona przestępstw artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć i dwieście pięćdziesiąt siedem Kodeksu Karnego. Policja i prokuratura uporczywie odmawiają dostępu, odmawiają udostępnienia tych łamiących polski porządek prawny materiałów, zasłaniając się prawami autorskimi, ale udało mi się pozyskać je w formie nieautoryzowanej, dzięki czemu ustaliłem, że wśród symboli zakazanych, takich jak swastyka czy symbol S S, zostały tam umieszczone również symbole polskich organizacji patriotycznych, takich jak Miecz Chrobrego, symbol Młodzieży Wszechpolskiej, Jaszczurka Narodowych Sił Zbrojnych czy Falanga, będąca symbolem O N R. W opinii biegłego znajdującej się w aktach mojej sprawy, z opinii biegłego znajdującej się w aktach mojej sprawy wynika, że prawdopodobnie na podstawie tego rodzaju pozakodeksowych wytycznych jako treści przestępcze zostały zakwalifikowane między innymi zdjęcia reporterskie z Marszu Niepodległości oraz zdjęcia z Marszu Żołnierzy Wyklętych w Hajnówce. Znalazła się tam również wzmianka o folderze Ku Klux Klan, co zapewne miało sugerować jakieś moje powiązania z tą organizacją. Celowo pominięto natomiast fakt, że był to jeden z dziesiątek innych folderów, w których uporządkowane były materiały dotyczące zagadnień stanowiących przedmiot mojej publicystyki, więc znajdowały się tam również na przykład foldery o takich nazwach jak islam, judaizm, komunizm, feminizm, nazizm, multikulturalizm i tak dalej. Jest to więc typowe wyrwanie informacji z kontekstu, aby, z kontekstu w taki sposób, aby spełniała kryteria określone przez prokuratora. Działania takie noszą wszelkie znamiona zdrady stanu i świadczą o tym, że prokuratura stawia wytyczne lobby żydowskiego ponad lojalność wobec państwa polskiego. W ostatnich miesiącach z komunikatu prokuratora generalnego Adama Bodnara dowiedzieliśmy się, że projekt przygotowywanej przez niego nowej ustawy dotyczącej zaostrzenia kar za tak zwaną mowę nienawiści przesłano do konsultacji między innymi do organizacji Rafała Gawła. Fakt wieloletniej współpracy prokuratury z organizacją założoną i kierowaną przez przestępcę finansowanego przez obce ambasady stanowi jawne sprzeniewierzenie się przysiędze składanej przez prokuratorów i prowadzi do wniosku, że prokuratura stała się narzędziem w rękach grupy zorganizowanej realizującej interesy podmiotów działających na szkodę państwa polskiego.
Przestępcy nie tylko korzystają z aktywnej ochrony ze strony prokuratury, ale wręcz wykorzystują instytucje państwa polskiego do terroryzowania Polaków broniących własnego kraju przed obcą agresją. Skala tych nieformalnych powiązań przypomina włoską mafię, a fakt, że teść przestępcy awansował niedawno do stopnia młodszego inspektora policji w Komendzie Wojewódzkiej w Białymstoku, nie jest moim zdaniem dziełem przypadku. Jestem jedną z kilku tysięcy osób, które w ciągu ostatnich lat padły ofiarą politycznej nagonki wymierzonej w Polaków głośno sprzeciwiających się przestępczej, a często wręcz zbrodniczej działalności organizacji żydowskich i państwa Izrael. Modus operandi we wszystkich tych sprawach jest ten sam. Gaweł lub któryś z członków jego zorganizowanej grupy, w zależności od aktualnego zapotrzebowania, podaje się za homoseksualistę, Żyda lub Ukraińca i składa zawiadomienie jako osoba rzekomo poszkodowana, aby dostarczyć prokuraturze pretekstu do prowadzenia sprawy z urzędu, dzięki czemu koszty tego pieniactwa procesowego przerzucane są na skarb państwa, a organizacja Gawła może wyłudzać kolejne setki tysięcy złotych od darczyńców. Ofiary tego procederu są dosłownie zaszczuwane, ponieważ przeciwko sobie mają nie tylko wyrachowanych kryminalistów specjalizujących się w pieniactwie procesowym, ale również wynajętą przez, wynajętą przez nich kancelarię adwokacką, firmę teścia przestępcy, prokuratora oddelegowanego do współpracy z organizacją Gawła oraz ministra sprawiedliwości Adama Bodnara, który od lat jest w bliskich relacjach z Gawłem. Od ponad dwóch lat odczuwam na własnej skórze, z jak bezwzględną organizacją mam do czynienia. Zostałem zaatakowany całą serią spraw sądowych, a do organów ścigania różnych państw Unii Europejskiej przestępcy rozsyłają zawiadomienia o rzekomo popełnionych przeze mnie przestępstwach. Sama obsługa związanej z tym korespondencji oraz konieczność składania zeznań na komisariatach skutecznie uniemożliwia jakąkolwiek pracę zawodową. Mój wizerunek i moje dane osobowe są przez przestępców publikowane w sposób insynuujący, że to ja jestem przestępcą. Prokurator realizujący zlecenie Gawła pozbawił mnie komputera, laptopa, telefonów, dysków z danymi, czyli urządzeń niezbędnych nie tylko do pracy, ale również do uczestnictwa w postępowaniach sądowych. W ten sposób zostałem zmuszony do poniesienia znacznych wydatków na zakup nowego sprzętu. Mając na uwadze fakt, że podstawą podjęcia przez prokuratora czynności były treści publikowane na portalu społecznościowym, a nie znajdujące się na dyskach moich komputerów, trudno interpretować działania prokuratury inaczej, jak tylko chęcią wyrządzenia maksymalnej dolegliwości osobie wskazanej przez Gawła.
Podejrzenie to potwierdza nie tylko fakt, że prokurator sprzeciwił się mojemu wnioskowi o wystąpienie do serwisu Facebook o przywrócenie moich kont w celu zweryfikowania ich treści z materiałem dowodowym, ale również okoliczność, że w analogicznych sprawach dotyczących przedstawicieli diaspory żydowskiej prokurator nie tylko nie zlecał nocnych najść policji na mieszkania podejrzanego, ale w ogóle odmawiał wszczynania śledztw w związku z publicznym pochwalaniem przez Żydów ludobójstwa, twierdząc, że prokuraturze nic nie wiadomo o zbrodniach popełnianych przez Izrael. W sprawach dotyczących tak zwanych przestępstw z nienawiści wyraźnie widoczne jest stosowanie podwójnych standardów w zależności od tego, kogo dana sprawa dotyczy, co ewidentnie wynika z nieformalnych wytycznych wydawanych polskim organom ścigania przez organizację Gawła i inne organizacje żydowskie. W trakcie niniejszego postępowania w sposób wyjątkowo perfidny pozbawiono mnie prawa do obrony. W wyniku działań grupy Gawła celowo skasowano wszystkie konta, z których rzekomo pochodził, pochodził materiał dowodowy stanowiący przedmiot aktu oskarżenia. Moje wnioski o przywrócenie kont lub dostarczenie ich zawartości w formie poświadczonej za zgodność przez administratora serwisu zostały odrzucone, pomimo że wskazałem, że znajdują się tam również materiały, że znajdują się tam zarówno materiały mojego autorstwa, jak i ewidentnie pochodzące z innych kont. Ponadto niektóre zrzuty ekranu zawierają informacje widoczne wyłącznie dla osoby zalogowanej jako użytkownik profilu, co świadczy o tym, że ktoś logował się na konto bez mojej wiedzy. Zasadność takiego wniosku wynikała również z faktu, że Rafał Gaweł był już prawomocnie skazany za fałszowanie dokumentów sądowych oraz weksli, a jego wspólnik, występujący tu jako oskarżyciel posiłkowy, poświadczał nieprawdę, zeznając pod przysięgą i ma postawione zarzuty w tej samej sprawie co Gaweł. Ponadto sam Gaweł, przesłuchiwany przez norweską policję, przyznał, że on i jego organizacja posługują się fałszywymi kontami w mediach społecznościowych. Dowiedzenie mojej niewinności w takich okolicznościach jest rzeczą niezwykle trudną, zwłaszcza dla osoby, która tak jak ja nie ma wykształcenia prawniczego, a z uwagi na trudną sytuację materialną i problemy zdrowotne nie stać mnie na wynajęcie profesjonalnego adwokata. Pragnę zwrócić uwagę, że jedynym powodem, dla którego od dwóch lat jestem terroryzowany przez Rafała Gawła i prokuratora Horbę, jest fakt, że przestępca ukrywający się przed polskim wymiarem sprawiedliwości twierdzi, że poczuł dyskomfort psychiczny w związku z moją publicystyką na portalu społecznościowym. Tymczasem skala represji, jakie mnie za to spotkały, jest wprost absurdalna i o mało nie przypłaciłem ich życiem, bo w wyniku trwających dwa lata nerwów, stresów dostałem zawału serca i tylko skomplikowana operacja kardiologiczna uratowała mnie przed śmiercią.
Trudno nie odnieść wrażenia, że niewiele ma to wspólnego z normalnie pojmowanym wymiarem sprawiedliwości. Zwłaszcza gdy weźmie się pod uwagę sposób, w jaki te same instytucje państwa polskiego podchodzą do ścigania i karania Rafała Gawła oraz innych członków jego grupy przestępczej. Odnosząc się do zarzucanych mi czynów, pragnę zauważyć, że o zaistnieniu przestępstwa opisanego w artykule dwieście pięćdziesiąt siedem K K można mówić wówczas, gdy powodem krytycznych opinii jest sam fakt czyjejś przynależności narodowej, etnicznej, rasowej lub wyznaniowej. Tymczasem ja w swojej publicystyce wyraźnie piętnuję negatywne wzorce zachowań utrwalone w różnych grupach, wśród różnych grup, organizacji czy środowisk i wielokrotnie przytaczałem przykłady osób, które pomimo przynależności do danej grupy potrafiły wyłamać się z patologicznych schematów, a nawet stawały się wzorem godnym naśladowania. Podobnie rzecz się ma w przypadku artykułu dwieście pięćdziesiąt sześć K K, gdzie mowa jest o publicznym propagowaniu ustroju totalitarnego oraz nawoływaniu do nienawiści na tle różnic narodowościowych, etnicznych, rasowych i wyznaniowych, podczas gdy ja w swej publicystyce konsekwentnie staram się mm, obnażyć hipokryzję w traktowaniu różnych ideologii totalitarnych właśnie poprzez wskazywanie, że żydowski szowinizm plemienny ma charakter równie zbrodniczy i totalitarny jak niemiecki narodowy socjalizm, czego przejawem jest na przykład Holokaust palestyńskiej ludności cywilnej dokonywany właśnie na oczach całego świata przez państwo Izrael. Od lat wskazuję też, że Talmud żydowski jest księgą o niebo bardziej rasistowską i pełną nienawiści niż Mein Kampf Adolfa Hitlera, a pomimo to posiadanie Talmudu ani propagowanie ideologii supremacji żydowskiej nie jest traktowane jako przestępstwo. Moim zdaniem niesłusznie. Każda osoba nie będąca Żydem ma prawo czuć się znieważona wypowiedziami żydowskich duchownych, polityków i intelektualistów, którzy odwołując się do wersetów Talmudu kwestionują nasze człowieczeństwo i uzurpują sobie prawo odbierania nam własności, wolności, a nawet życia. Moja publicystyka ma często charakter polemiczny wobec treści publikowanych przez przeciwne strony debaty publicznej, ale z pewnością nie przekraczam standardów wyznaczonych przez takie osoby jak na przykład profesor Jan Hartman, który jako dyplomowany etyk, wykładowca akademicki i honorowy członek Gminy Wyznaniowej Żydowskiej z pewnością może być autorytetem w kwestii granicy wolności słowa. Podkreślić tu należy, że broniąc dobrego imienia Polski i Polaków oraz sprzeciwiając się przestępczym atakom organizacji żydowskich na dobra chronione prawem, wypełniam konstytucyjny obowiązek wobec ojczyzny, a artykuł dwudziesty piąty paragraf pierwszy Konstytucji mówi, że nie popełnia przestępstwa, kto odpiera bezprawny zamach na jakiekolwiek dobro podlegające w Polsce ochronie prawnej. Działania podejmowane przeze mnie w obronie tych dóbr są adekwatne do sposobu, w jaki są one naruszane. W związku z powyższym wnoszę o uniewinnienie. To wszystko, co mam do powiedzenia w tej sprawie. Dziękuję.